Hello, Kapitan English z tej strony. Część druga trudnego tematu o pustce, o poczuciu odseparowania. W poprzednim odcinku odpowiedziały nam na to pytanie bardzo pokrótce. <laughs> Dwa zdania na religię. Większa religia świata, największa religia świata i filozofowie. A teraz mamy ujęcie psychologiczne. Przeskasujemy poprzednie ten. Ujęcie psychological perspective. No i najpierw mamy psychoanalysis, czyli psychoanalytic thinkers such as Sigmund Freud and Carl Jung viewed emptiness as streaming from unresolved inner conflicts, as stemming from unresolved inner conflicts. Okej, jakieś moje wewnętrzne konflikty już osobiste. To jest źródło, powód, korzeń tych nierozwiązanych, ten poczucie emptiness. Often rooted in childhood experiences. Freud connected loneliness with unfulfilled desires for love and connection. Oh, unfulfilled desire for love and connection. Whereas Jung, Jung tak się czyta? Wypadałoby w sumie się dowiedzieć, jak go poprawnie czytać. Aż sprawdzę. Wait a second. Gdzie tu jest English? Przeczytajmy sobie. Young. Czy Jung? Boże, nie wiem. Jung. Jung. Dobra, Jung. Niech będzie Jung. <laughs> So, this connection, skąd on właściwie był? On był Swiss psychiatrist. No, czyli skoro był Szwajcarem, Jung. Wracamy. As a disconnection from the collective unconscious. Disconnection from the collective unconscious. Co jest collective unconscious? Zbiorcza nieświadomość? Co to jest zbiorcza nieświadomość? Wait a second. Unconscious. Czyli collective unconscious is a concept, właśnie przez niego rozwinięty. He believed that beyond our individual unconscious mind, there exists a deeper layer of the unconscious shared universally across humanity. Czyli nie każdy z nas ma jednostkową nieświadomość, no bo ciężko wszystko pamiętać. Żarcik. I że jest coś jak jeszcze głębsza warstwa nieświadomości współdzielonej universally przez całą ludzkość. Czyli ja mam rodzaj nieświadomości, którą Australopitek również miał.
This shared layer is what Jung called the collective unconscious and contains the archetypes, primordial images, symbols, and themes that occur in myths, dreams, art, religions across different cultures and eras. Czyli obrazy, symbole i themes, jakieś takie, no nie, wątki, takie motywy, które się pojawiają w mitach, snach, sztuce, religiach, w różnych zakątkach świata, kulturach i erach. Według niego collective unconscious is inherited rather than learned, meaning that we are born with these archetypal patterns. They form the underlying structure of human experiences and influence our behavior, emotions, and perceptions, even if we're not directly aware of them. I teraz przykłady takich archetypes are mother, matka, hero, bohater, shadow, cień, wise old man, mędrzec. No i to jest taki powerful force w kształtowaniu naszej experience. Ciekawe. Czyli rozdzielenie od tego, od tych archetypów, symboli, od tej warstwy najgłębszej nas, którą mi przekazał Homo sapiens sapiens X temu lat. He also recognized a spiritual emptiness prevalent in modern society, spiritual emptiness, prawda? Suggesting that individuals experience emptiness from deeper archetypal forces and personal meaning. No dobra, to już taki banał, co nie? Że żyjemy w czasach pustki spirytualnej. Humanistic figures like Viktor Frankl and Abraham Maslow approach loneliness and emptiness from the perspective of personal fulfillment and self-actualization. Frankl's logotherapy points that life's ultimate drive is to find meaning, even amidst suffering. Uuu. Dobra, Frankl to był ten, którego książkę, mam nadzieję, wszyscy czytali. W poszukiwaniu sensu? Chyba taki tytuł był. O jego doświadczeniu z obozu koncentracyjnego. Słuchajcie, jeżeli ktoś jej jeszcze nie czytał, proszę kupić używaną za 20 zł na OLX, na Vinted, w antykwariacie, nową za 40. Bardzo ważna, myślę, lektura dla absolutnie każdego, któremu się wydaje, że cierpi. Dobra. Even
Amidst.
amidst, in the middle of, wśród cierpienia. Jesteś w środku cierpienia, doświadczasz cierpienia i twoim drive, life ultimate drive, o to ciekawe, ultimate drive, czyli momencik, to będzie jako rzeczownik, czyli ultimate drive. No i nie mogę znaleźć jakiegoś ładnego, jest adjective, a gdzie jest drive jako rzeczownik? No dobra, jak drive, to ty urge of force to move in a specified direction. Może być drive, czyli to jest rodzaj source of power, provide an energy to sit and keep an engine, a piece of machinery in motion. To by nam pasowało. Albo jak mówimy o faktach, albo feeling, to compel someone to act in a particular way, especially one that is considered undesirable or inappropriate. Czyli jakiś rodzaj You press, nacisk, albo force someone to work, albo cause something to happen or develop, yeah? Dobra, drive, nie wiem, napędem. Is to find meaning. Mamy znaleźć sens nawet pośród cierpienia. Emptiness arises when individuals lack a sense of purpose, often leading to what he termed the existential vacuum. Vacuum, czyli taka próżnia egzystencjalna. Maslow's hierarchy suggests that true fulfillment requires addressing needs for belonging and self-actualization, where isolation can prevent one from realizing their fullest potential. Isolation nie jest dobra w tym ujęciu. You need to address needs for belonging. Prawda? Isolation prevents you from realizing your full, full potential. Dalej. Existential psychology. Emptiness and loneliness are central themes in existential psychology, which considers them natural responses to the givens of existence. Isolation, freedom, meaninglessness, and death. This branch encourages confronting these feelings directly as part of the journey towards self-discovery, aiming to cultivate resilience and find authentic meaning. Ciekawe jest to słówko givens, no bo jak ty give, to ty co? Dajesz, podajesz. The givens of existence. No ciekawe, zaraz to spróbujemy rozpracować. Może tak. Givens of existence. Co to dokładnie jest? To są fundamental, unavoidable aspect of human life. Oni wszystkich widzę nie wymienili. Są cztery. One, two, three, four. No dobra, są. Czyli fundamentalne, nieunikalne aspekty naszego życia that shape our existence. Often bring about existential questions. I teraz tak. O, Irvin Yalom! O, mój ulubiony! O, też polecam. Kat miłości. Czyta się jak thriller po prostu. <laughs> No, przy napięciu. Opowieści z gabinetu psychoterapeuty. Must have na półce. Dobra, czyli naszym tymi co? Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Te givens of existence to jest death. So it confronts us with our own mortality. Freedom. The freedom to choose and the responsibility for our choices. Yeah, lead to sense of accountability and sometimes anxiety. Trzecie, isolation. Each person is alone, experiencing life subjectively, which can make us feel separate from others. I ostatnie, meaninglessness. Life has no inherent meaning, requiring us to create our own sense of purpose and values.
No, ciekawe są te givens existence. In essence, deep ontological emptiness and loneliness are considered universal experiences across perspectives. It's suggesting that these feelings can be stepping stones for self-realization, spiritual connection, deeper understanding. While philosophy and religion may offer frameworks to accept or transcend these feelings, psychology often seeks to address them through self-exploration and creating individual meaning. Together, this perspective provides a comprehensive view of as a complex blend of external spiritual. Dobra. No dobra. Omówiliśmy temat. Myślę, że to było ciekawe. Pokrótce oczywiście. <laughs> Bardzo te perspektywy zostały omówione, ale to o tym mówimy tylko dlatego, żeby przejść do części następnej, czyli i co ty z tym wszystkim robisz? I jaka jest ta twoja odpowiedź na te givensy of existence? Prawda? Każdy z nas się musi z tym zmierzyć. Wait a second. Każdy musi się z tym zmierzyć i każdy z nas te uniknione aspekty naszego życia, one wywołują pytania, głębokie pytania, prawda? I na przykład ja teraz zadam kilka takich pytań. Spróbujcie odpowiedzieć na nie. Uwaga. <clears throat> Jak radzę sobie z myślą o nieuchronności śmierci? W którymś momencie, wcześniej czy później, idziesz na pogrzeb. Ktoś umiera. Pewnie często jest to dziadek. Czasem ojciec, czasem kolega. I jesteś na tym pogrzebie. No i musisz się zastanowić nad twoją odpowiedzią, co nie? Czasami masz lat 7, czasami 18. I jak sobie radzisz z tą myślą? I w tym momencie, kiedy jesteś na czyimś pogrzebie, gdzie to cię to dotknie, to się kończy twoja brawura myślenia, że jesteś nieśmiertelny. Dobra, drugie pytanie. Czy potrafię wziąć odpowiedzialność za swoje decyzje, nawet gdy to wywołuje niepokój? Decyzje, które wywołują niepokój, może lęk, jakie to rezultaty przyniesie? Czy potrafię za nie brać odpowiedzialność? Okay? Kolejne pytanie. Jak odnajduję bliskość z innymi mimo poczucia izolacji?
W jaki sposób przełamujemy tą naszą wrodzoną, esencjonalną nam jednostkowość, żeby poczuć w jakąś więź bądź relację z drugim człowiekiem? Jakie wartości i cele nadają sens mojemu życiu? Jakie wartości i cele? Czemu poświęcisz swoje życie, jakiego rodzaju aktywności, żebyś miał poczucie spełnionego życia? Społeczeństwo, kultura może powiedzmy, tak, poddaje nam kilka gotowców. Na przykład ożeń się i miej dzieci. Posadź drzewo, wybuduj dom. Zrób karierę, zarabiaj mnóstwo kasy. Kup szybkie BMW, którym będziesz mógł wszystkich wyprzedzać na autostradzie. Albo zdobądź wykształcenie i miej dobrą pracę. Albo, no nie wiem, mamy mnóstwo, nie wiem, bądź celebrytą i influencerem, <laughs> prawda? Jakie wartości i jakie cele do osiągnięcia nadadzą twojemu życiu sens i poczucie, nazwijmy to szczęścia, spełnienia, prawda? Dobrze, ja myślę, że jest to ciekawy temat, bardzo. I być może takich pytań mogę nawet zadać więcej, tylko you need to wait a second. Ok. W międzyczasie tej przerwy przygotowałam pytanka na temat, właśnie dodatkowe pytania dotyczące tego właśnie zagadnienia. Additional questions related to the givens of experience, existence that can help with reflection on your life and experiences. Questions about death. How does the thought of death influence my daily decisions? How do I fear death? Why? Why not? What values and beliefs would I like to pass on to others before my death? W pewnym sensie, co po mnie zostanie, prawda? Pomnik mocniejszy niż ze spiżu.
What dreams or goals would I like to achieve knowing that life is time limited? No właśnie, ile mamy mało czasu. Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą, prawda? Jakie goals would I like to achieve? Wiedząc, że zegar tyka, tyk, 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 co nie? Questions about freedom. What decisions in my life have been the hardest for me to make? Why? Dobre pytanie. What decisions have been the hardest? Dobre decyzje, złe decyzje, trudne decyzje. Do I feel that I have control over my life? What limits me? What consequences come with my freedom of choice? Wybór? Freedom of choice, wolność wyboru. Zawsze jest konsekwencja danego wyboru. Co wybierasz, co odrzucasz. How can I better utilize my freedom to achieve goals? Dobra. Questions about isolation. How does my sense of isolation affect my relationship with others? Czy mój sense of isolation mnie właśnie motywuje, żeby szukać bliskości z innymi osobami, czy mnie na te osoby zamyka? Do I feel understood by others? Why? Why not? Co to znaczy być zrozumianym przez kogoś? Ty mówisz, ktoś cię słucha, rozumie, co mówisz, prawda? Odpowiada ci. What actions can I take to connect with others and reduce my feeling of isolation? Czasami wystarczy zadzwonić. Czasami można napisać list. Czasami można pójść na herbatkę. Albo pójść na rower, albo na imprezę. What are my most important relationships and how can I improve them? No właśnie, mamy te kręgi wpływu, ważne decyzje i w jaki sposób mogę o te relacje dbać. Dobra. Następne questions about meaninglessness. What source of meaning do I find in my life? Where do I draw motivation from? Ciekawe. Co nadaje mojemu życiu sens? Skąd biorę motywację do życia? Nie leżę w depresji z niechęcią do wstania i pracowania. Skąd znajduję motywację do nagrywania filmików tego rodzaju? Skąd biorę motywację, żeby codziennie 50 km? Skąd biorę motywację, żeby przejechać rowerem 50 km po lesie? Have I ever felt lost or aimless? What helped me overcome that? What passions or interests give my life a sense of purpose? How can I create greater value and meaning in my everyday life? I ogólne. What challenges in my life have contributed to my personal growth? Wow, piękne pytanie. What challenges in my life have contributed to my personal growth? Czyli wyzwania, porażki, w jaki sposób one, a i sukcesy, <laughs> w jaki sposób one contributed, prawda, do my personal growth. How do my life experiences influence my worldview? What are my most important values that guide my decisions? What can I do to live more authentically and in accordance with my beliefs? Piękne. More authentically and in accordance with my beliefs. Dobrze. Myślę, że to był piękny zestaw pytań. Jedno pytanie dziennie może? Taki chwila namysłu, karteczka, długopis i odpowiadamy. Jeżeli chcemy się uczyć angielskiego, to po angielsku. Śmiało. Don't be shy. Dobra.
Tyle na dzisiaj. Thank you very much. To była część druga z tych, powiedzmy, takich eksploracji teoretycznej. Za chwilę będzie kolejna seria filmików, praktyczne propozycje, jak można sobie, znaczy propozycje inaczej, jak można sobie radzić z tym poczuciem bezsensu i pustki i izolacji w sposób konstruktywny i destruktywny. Dobra, bye!